Hodowla owiec i kóz na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Co wiemy na temat kóz? Jest to ssak z rodziny krętorogich, choć terminologia może być myląca, gdyż nie wszystkie rasy mogą pochwalić się posiadaniem poroża. Kozy domowe, najbardziej znany obraz z polskich gospodarstw, podzielić można według typów użytkowych. Mięsne. Są to gatunki specjalnie uszlachetnione w tym kierunku. Mleczne. Stosunkowo duża odmiana z mocno rozbudowanymi wymionami. Wełniste. To zwierzęta mniejsze, pokryte są nie sierścią, lecz wełną puchowe. Rasy najmniejsze, pokryte puchem, z którego wyprodukować można materiały kaszmirowe. Wszechstronne. Kozy te głównie hodowane są dla mleka i mięsa. Kozie futra wykorzystuje się do produkcji tekstylnej. Nie bez powodu, ponieważ ich namaszczenie oraz różnorodność jest ogromna.
Teraz chciałem powiedzieć o ciekawej owcy rasy olkuskiej. Rasa ta, nazwa pochodzi od nazwy powiatu olkuskiego, to jest na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zaobserwowano, że ta maciorka, czyli matka, może rodzić nawet powyżej 5 jagniąt, co jest bardzo rzadkie u owiec, bo najczęściej rodzi się jedno jagnię, czasami dwa jagnięta.
Od 6 lat Fundację Heifer, Ekofundusz oraz Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Śląskiego przekazuje owce olkuskie zainteresowanym hodowcom i gospodarzom. Jednym z głównych celów tych działań, poza chęcią powiększenia i utrzymania rasy, jest ochrona muraw kserotermicznych, na które bardzo dobrze wpływa wypas owiec i obecność kóz.
Organizowane są szkolenia dla rolników, jak prowadzić hodowlę, jak ich angażować w życie społeczne, także tutaj tej lokalnej miejscowości, ponieważ jest to bardzo ważne, aby ta tożsamość kulturowa mieszkających tutaj ludzi była jak najbardziej podtrzymana i trwała i dawała te wymierzone efekty również przyrodnicze.
Żywym dowodem na pozytywny efekt tego procesu jest natomiast rezerwat Góra Zborów, umiejscowiony w samym sercu Parku Krajobrazowego Orlich Gniazd.